Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Część już czwarta, ostatnia już, bo już więcej nie będę robić, bo ile odcinek może mieć części? Lecimy. Sekret Niebios dwa, odcinek pierwszy. Część czwarta. Próbowałam dotrzeć wśród uczniów metysów, ale na razie dzieci aniołów, demonów nie było aż tak dużo. Być może nieśmiertelni pogodzą się kiedyś ze zniesieniem zasady nietykalności i niechcąco zaczną się związywać. Czy ich dzieci będą równe silne jak on? Wspomnieć Malbonte. No dobra, <clears throat> skoro już jest taka możliwość, żeby wspomnieć wszystkich, to wspomnijmy wszystkich. Tutaj akurat to miejsce ci się kojarzy z Malbontem, mi się to bardziej z Dino kojarzy. Jak można to miejsce skojarzyć z Malbonte? Jakby what the kurwa fuck. Malbonte wzmocnił się z ciemnicy, coraz przychodził do mnie nocami. O nie, o nie, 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 ja nie chcę go w nocach. Ja w no, no, nocy z ludzkiem spędzam. Nie wiedziałam, czy to była jawa, czy ta majaczyła mi się obecność z powodu tego, że wchłonęłam część jego mocy. Jakby nie było, zostaliśmy ze sobą powiązani. Tej nocy widział, przywidział mi się w cieniu. Poszłam na jego wezwanie niechętnie, jakbym to nie była ja. Zaprowadził mnie w ukrycie od tych wszystkich miejsc. A my w ogóle się nienawidziliśmy z Malbonte, więc ja nie wiem, po chuj w ogóle my idziemy do siebie. Blask księżyca padł na jego chłodną, kamienną twarz, oczy czarne, złe, mądre. Zjeżyłam się i rozejrzałam. Mogę cię zobaczyć, jeśli y, sądzisz, że będę cię ukrywać. Musisz oddać mi moje moce. Poczułam, że z- się zagubiona, słysząc te słowa. Bałam się, że mnie zaatakuje, zacznie mnie mi grozić lub weźmie mnie w niewolę. Spodziewałam się tego mnóstwa rzeczy, ale nie tego. Nie wiem jak. Możesz umrzeć, moc jest zbyt wielka dla nierozpoznanych. Ale też mogą mnie, cię unicestwić. To pewnie był ten okres kilka miesięcy przed inicjacją. Powiedziałam to od razu, umilkłam ze strachu przed nim. Malbonte nie poruszył się nawet. Nie sądzę, że to możliwe. Zrobił krok przed siebie, zmuszając mnie, abym się cofnęła. Nie wiem, jak zwrócić ci moc. Przestań przychodzić do mnie po nocach. Idioto jeden. Boisz się mnie? I jakiś domyślny. Jadowita uwaga znów i dreszcz. Więc dlaczego nie krzyczysz? Dlaczego nie uciekasz ode mnie? Zrobił jeszcze kilka kroków w moją stronę. Znalazłam się w pułapce. Obje, objęłam się rękami, odwróciłam twarz, opuściłam głowę, żeby nie spotykać się z nim spojrzeniem, nie czuć na sobie jego oddechu. Wiem, że mnie nie tkniesz. Jestem ci potrzebna. Malbonte zmierzył mnie wzrokiem lodowatą, sztywną i wyszeptał. Nie na tyle. W nas dwojgu płynie moja moc. Ona przyciąga mnie tu. Raz za razem chcę się z tobą zjednoczyć. Mówił y, y, o energii i o zdolnościach.
I nic w jego spojrzeniu nie zdradzało innego kontekstu, ale i tak się zaczerwieniłam. Co to znaczy zjednoczyć? Nie wiem, nie wiem jak odzyskać moc. Może to znaczy zabić cię? Przesunął palcami po moim podbródku, potem mocno, a ja zacisnęłam, odwróciłam moją głowę, tak jak żebym na niego patrzyła. Może to coś innego? Ty i Malbonte stali się sobie bliżsi. Bałam się, że będzie kontynuować ten temat, ale puścił mnie, poczuwszy, że drgnę pod jego palcami. Potem zrobił krok wstecz. Powietrze stało się cieplejsze, księżyc jakby zajawił się ciemniej. Niepewnie powiedziałam w stronę mroku. Malbonte? Ale jego już nie było. Westchnęłam z ulgą, ale wraz z tym samym poczułam niepojęte dla siebie samej zawstydzenie. <sighs> Dobrze, dobrze. Lekki wiaterek, Boże, ja już, kochani, jak myślę, jak ciężko będzie dla Was zmontować ten odcinek, to już mam w głowie setkę myśli. Lekki wiaterek wplątał się we włosy, zdumiewając ze mnie wspomnienia. Czyjeś palce zacisnęły się wokół nadgarstka, odwróciły się w moją stronę. Tylko nie mów, <gasps> to jest Doni, o właśnie, ja muszę zrobić, yy, albo nie, kochani, nie będę Wam pokazywać, jak Doni wygląda yy, ten, po prostu pokażę Wam go teraz. Nie będę już aż tak się wysilać. No i kochani, udało się, odpaliłam fandom. <clears throat> To jest Doni z Heaven Secret One. Ma moc lodu, bierze udział w nie, najważniejszym konkursie niero-, nierozpoznanych wraz z naszą M C, czyli Vicky Walker i z Moniką. Gracz spotyka go w sezon drugi, odcinek drugi po raz pierwszy i później pojawia się jeszcze w sezon drugi, odcinek szósty. To jest Monika, która brała też udział w zawodach i później mamy do niego w przyszłości. Także chciałam Wam tak tylko pokazać, żeby było, że wiecie, premium, że pokazuję postacie. Tu mamy Donie jeden, tutaj Donie dwa już trochę starszy i pewnie na innym poziomie. Tylko nie mów, że znów się właśnie po to zjawiłaś. Czego tak w ogóle? Będę miał przez ciebie problemy. W ogóle Donie został aniołem czy demonem? Mówisz o tym za każdym razem. A ty za każdym razem obiecujesz, że już ostatni raz. Postaram się, żeby cię nakazano. Wiesz przecież. Co mnie obchodzą twoje obietnice? Przybrałam ważną minę. Nie zapominaj, kim, z kim rozmawiasz, Doni. Chcesz położyć głowę na pniu za swój ton? Pobladł, nie otworzył usta, wydając nie, nieartykularne dźwięki, ale ja wytrzymałam i roześmiałam się. Och, żartuję przecież. Doni przewrócił oczami, burknął pod nos i ruszył w stronę szkoły. Masz pięć minut. Poszłam za nim, nie mogąc powstrzymać uśmiechu. Podczas nauki w szkole nie byliśmy bliskimi znajomymi. Występowaliśmy przeciwko sobie na zawodach, kilka razy walczyliśmy podczas lekcji. Po ukończeniu nauki po wojnie Doni pozostał, by pracować w szkole. Wyznaczono go e, nadzorcą ziemskiego oka, czaszy, dzięki której można było obserwować śmiertelnych. Nie mogłam tak po prostu zapomnieć o swoim ojcu. Często zaglądałam do, do niego, żeby zobaczyć, co słychać u rodzica, ale to było za, zabronione. A dlaczego Donie za każdym razem trząsł się, wyglądając za drzwi, czy ktoś nie nadchodzi?
Wow, jakie tutaj wychodzą na jaw spiski. Wraz z przybyciem nadzorcy ziemskie oko zaświeciło się, woda w nim zawrzała, gotowa przyjść prośbę. Pospiesz się, nienawidzę cię. A co z... Przecież, przecież był portal. To co z portalem? Nie ma już wiru? Tylko przechodzi się przez to? Pocałowałam do niego w policzek. Dziękuję. Oj, już dość, idź, że już, idź, że już. Zatrzymał się w drzwiach. Podeszłam do czaszy, opierając się rękami o obie jego strony, pochyliłam się nad gałęzią wody. Odbijała się w niej moja twarz, zmęczona, niespokojna, wciąż równie młoda jak dziesięć lat wcześniej. Właśnie mi się wydaje, że trochę star-, starzej Wiki wygląda, ale to może tylko moje wrażenie. Pokaż mi mojego ojca. Woda zafalowawszy, aha, bo to jest nie, że portal, tylko pokazuje po prostu. Kazała los jednego z ośmiu miliardów śmiertelnych. Tego, za które wciąż jeszcze trzy tęskniło moje serce. Tata. Ojciec siedział przy oknie. <gasps> To jest mój tata, już nie jest młody, już patrzcie, jeszcze żyje. Jego twarz oświetlały nieliczne... Aha, bo, bo u nich mi inaczej płynie czas. Promienie słońca zanikające przez zasłony. Jego zmarszczki, pożółkłe białka oczu, zapadnięte usta. Jak on się zestarzał przez ten czas. Widząc o tym, tym wyraźniej zaczęłam odczuwać neutralność podarowanej mi wieczności. Wyglądałam zbyt młodo, a on zbyt staro. Nie ojciec i córka, a dziadek i wnuczka. Tak nie powinno być, to wszystko niewłaściwe. Może ojciec jak umrze, to trafi do nas. Tato przeżył dosłownie swoje życie i zasłużył na umieranie w samotności. Był teraz za stary, aby przyjęto go do szkoły aniołów i demonów. A to znaczy, że, do, że od razu skierują go do raju lub, lub to znaczy, że od razu skierują go do raju i już się z nim nie zobaczę. Nigdy. <clears throat> K, k. Ojciec otarł usta trzepiące się z ręką. Przecież raj to jest to samo, co szkoła prawie. Popatrzył, znów patrzył się w dal. Żałoba wssała z niego całe życie. Tato. Zapomniawszy, wyciągnęłam rękę, ale palce napotkały jedną lodowatą powierzchnię wody. Fala z- sprawiała, że obraz ojca rozpłynął się i zniknął. Już dziś szybko ci poszło? Odeszłam do czaszy, położyłam ręce od oczu, nie starając się zatrzymać w głowie obraz twarzy ojca, ni to stracić, wymazać go z pamięci. Nie wiem, po co to robię, tylko sama się dręczę. Mówiłem ci, tak można oszaleć. Po co odpowiedzieć? Może i masz rację. Nie mogę inaczej. Pogubiłam się. Nie mogę inaczej. Gdzie jest Mimi? Mogę ją zawołać. Powiedz jej, że będę przy labiryncie. Tylko nie rób głupstw, dobrze? Nie będę, Doni, dziękuję ci. Machnęłam ręką, podszedł do ziemskiego oka, żeby skasować ostatnią prośbę. Wyszłam na zewnątrz.
Statua równowagi stała tam, gdzie zawsze. Usiadłam na ławce, żeby kolejny raz na nią popatrzeć, tak jak kiedyś zrobiła to moja matka i jak robił Dino. Stało się to dla mnie czymś w rodzaju rytuału oczyszczania medytacją. <gasps> Mimi, o matko, jak ona się zmieniła dużo bardziej niż, yy, niż na przykład Lucek i Malbonte. Niech zgadnę, znowu patrzyłaś w ziemskie oko. Ona w ogóle nawet nie wygląda jak Mimi. To wygląda jak zupełnie jakaś totalna, no, jest takim totalnie nowym charakterem, tak szczerze. Odwróciłam się, słysząc jej głos. Mimi podeszła do mnie niespiesznie, trzymając ręce za plecami, poważnie. Yy, zmieniła się. Dino i Mimi chyba najbardziej się zmienili, tak z wyglądu. Szefowa szkoły. Więc wiedziałaś o tym? Wciąż miałam nadzieję, że przestaniesz. Kiedyś owszem. Kiedy on umrze? Mimi zacisnęła usta, zasiadła obok mnie, dodała cicho. Wybacz. Wszystko w porządku, masz rację. Pomilczałyśmy jakiś czas, a potem Mimi znów zainteresowała się ostrożnie. Co tam z Cytadelą? Akurat miałam zamiar tam wrócić. Uczniowie się niepokoją, chodzą słuchy o jakichś anomaliach. Pojawiły się mewy. Zły znak. Wstałam. Nie martw się, dojdziemy z tym do ładu. Mimi wzięła mnie za rękę. Wiki, proszę, bądź ostrożna. Obiecuję. Pożegnałam się i pospieszyłam z powrotem do Cytadeli. Znowu do Cytadeli? Kiedy przybyłam, wszyscy byli znów na miejscu, a, a mam stałam pośrodku, wzięłam się po boki i rozmawiałam z czymś z Radą Alwinem. Dino zszedł do mnie. Co się dzieje? Niestety nic dobrego. Mama dostrzegła mnie, przesunęła po mnie. Pokażcie, jak wygląda moja mama. Uważnym spojrzeniem zapytała mi. <gasps> Rebeczka! O Jezu, jaka stylowa kobito! Wiki, gdzieś ty była? W szkole. To nie jest dobry czas na wycieczki. Potem głośniej. Radcy, usiądźcie, mamy coś do omówienia. Jaką Rebeczka ma sukienkę, jak tutaj się odjebała. Ja widzę tutaj, kurde, duże jej zaangażowanie. Skrzydłolotnicy znaleźli dodatkowe oznaki anomalii. Obawiam się, że tak. Pewnie w piekle też nie ma teraz lekko. Lucyfer zapewne walczy z problemami. No właśnie, mój biedny, ukochany Lucuś. Doniesiono nam o zniszczeniach daleko od Cytadeli, na dalekich ziemiach. Loj y, wystąpił naprzód, na, przed nami cały czas w cieniu, nie zauważyłam go nawet. <gasps> To on żyje? Czy on nie żyje? Przecież on nie występował ogólnie w historii, bo ja nie, wyjmowa- nie wykupiłam tego zajmowania się nim. Ja też wiedziałam te ruiny w całych niebiosach, ale i tak silnych zniszczeń jak na dalekich ziemiach nie, nie było nigdzie. Skrzydłolotnicy donieśli, że zawarł tam krater. Krater jak od meteorytu? Ja, i jakby coś ogromnego z prędkością spadło na ziemię.
Co ze stolicą? Ewakuowaliście miasto? Tak, na ile zdążyliśmy, nadal opróżniamy miasto. Odetchnęłam z ulgą. To dobrze. Mama zwróciła się do wszystkich obecnych i jej głos, władczy, gromki, odbijał się od ścian. Niebiosa nie bez powodu tak uważnie monitorują wszystkie zmiany. Równowaga to nie pusty dźwięk dla nieśmiertelnych. Nic się nie dzieje u nas bez po- powodu. Wiecie wszyscy, do czego prowadzą podobne anomalie. Zostaliśmy sam na sam z ukrytym wrogiem, którego nadejściem zmienia się pogoda. A dlatego będziemy się przygotowywać, nawet jeśli nasz przeciwnik jest na razie niewidoczny. Wszyscy radcy trwali, jakby nie mając sił y, powstrzymać zaniepokojona, spokojnie siedząc na miejscach. Lecz tu coś znie... y, zmieniło się w powietrzu niewyraźnie, ledwie niezauważalnie. Niektórzy nieśmiertelni patrzyli w stronę drzwi, jakby spodziewali się, że ktoś wejdzie. I tu rozległa się eksplozja. <gasps> Wow! Co to jest? Kiedy opadł pył, dojrzałam przez mgłę tylko sylwetki, które tak jak ja leżały na podłodze. Stopniowo wszyscy zaczęli ostrożnie podnosić się. Ostrzegłam skrzydła resztek tynku, odwróciłam się w stronę ziejącej w, w ścianie dziury, na miejscu której były jeszcze niedawno drzwi. Całą mnie pokryła gęsta skóra, włos omal nie stanęły mi dęba od wrażenia obecnej niewidzialnej mocy. Obecnej mocy, takiej, jakiej nie można spotkać w żadnym nieśmiertelnych. Chwała szefie, ewakuowaliśmy miasto. Siła. Rozległy się kroki. Dzięki dokonanym wcześniej wyborom uratowałaś wielu nieśmiertelnych. Jestem mądra. Rozległy się kroki. Co się dzieje? <gasps> Co, co to, co to, co to, co to, co to, co to, co, co to za jakieś animacje specy... O Jezu, jakieś nowości, kochani, widzieliście kiedyś... Matko, ja myślałam na początku, że to reklama, tutaj widzicie animation, animation. Nerwowo obserwowałam obraz, który jak gdyby, to jest ta babka, roztapiał się w chaosie, który rozpozawała po sobie eksplozja. Lecz oto ta sylwetka zatrzymała się, ukazując y, kpiącą twarz dziewczyny. Cześć, moi mali nieśmiertelni. Kim jesteś? Usta nieznajomej skrzywiły się mocno, szepcząc coś. Jestem zaraza, wielka i straszna. Jej aurora czarna, wszechogarnięta, rozpłynęła się po sali jako prawdziwa zaraza. Widziałam niemal jak macki aurory obmacując sufit ściany naszych gardeł. Spojrzawszy w twarz dziewczyny, pojęłam nagle, że na nią czekałam. Wszyscy czekaliśmy. Nasz przeciwnik, nasza klęska, nasz nocny koszmar. Radca Alwin wszedł naprzód, wstawiając rękę, gotów się bronić. Zabrzmiał jego drżący od napięcia głos. Kto pani pozwolił wejść do cytadeli? Zaraza odrzuciła głowę do, do tyłu, długo chichotała i potem raptownie jak lalka stała się diabolicznie poważna. Wyszło, jak śmiesz mówić do mnie takim tonem! Zaraza poruszyła palcami, jakby rozmawiała farbą. Na obrazie lekko niedbale, a radca Alwin chwilę później rozerwał się na kawałki. Jego krew, strzępy ciała rozległy się.
Odskoczyłam, ale potknęłam się i upadłam. Ze wszystkich stron rozległy się okrzyki z grozy i złości. Wynoś się! Zszedł na środek z nas naprzeciwko zaraz dziewczyna puściła głośno powietrze, jak nozdrza rozszerzyły się. Mm, s, s, smoczysko ziemnokształtne. Nie, nie, nie. No już, Smosiu, naprzód! Ciało Loja zaczęło roz, rosnąć, nogi wydłużyły się, rozrastały, a ręce przeciwnie zanikały. <gasps> Zmieniła go znowu w fyra. Przybrał nową postać, zaatakował zarazę, wymachującą ogonem jak szpadą. Ten nie, nieprzemyślany czyn sprawił, że ogarnął mnie okropny strach. To było samobójstwo. Czułam, wiedziałam, że każdy w sali czuje to samo, że smok nie zwycięży. Więc czemu oni giną? Po co rzucać się z pięścią na miecz, wiedząc, że i tak cię przebije? Co robić? Pójść pomóc, pomóc mu. Jak skoczyłam, przypływając dna duszą mroczną, odczułam od Balonta. Obudziłam się, skupiłam w czubkach palców, aby cisnąć w tę obcą istotę całą siebie, całą i by uratować Loja. Widziałam na jego twarzy strach o mnie, ale on nie mógł zdążyć, a ja też. Ciekawe! <clears throat> Udało mi się jedynie tra- trącić ją uderzeniową, a zaraza w rewanżu odrzuciła mnie przez całą salę. Oby wyjrzałam głowę betonową ścianę, poczułam otumaniony słuch i wzrok ściemniły się na kilka długich chwil. Wstałam, powoli nie odrywając wzroku od zarazy. Tak o, w odpowiedzi śmiała się tylko. Nie straciłaś przytomności, jaka silna dziewczyna i odważna. Drżały mi nogi, ale stałam. Radzisz sobie z rozpaczą i tłumisz ją. Ale zaraza nie dała mi żadnych szans. Zanim yy, yy, zdołam yy, kierować na nią energię, machnęła ręką. Jej moc ruszyła na mnie jak fala. Gdybym nie zdążyła zasłonić się kopułą, rozerwałaby mnie jak radnego, a jednak skierowała na mnie energia sprawiła, że upadłam na podłogę, dławiąc się. Wszystko rozmyło mi się przed oczami, dźwięki były stłumione, ścichły, byłam na skraju omdlenia. Ciało nie rozumiało, kogo dotyka, co do niego mówi. Cała moja uwaga była skoncentrowana na zarazie. Loj kręcił wokół niej smok. Próbował ją ukąsić, ale zęby łamały się przy wyturze głośnego chichotu dziewczyny. Nie! Próbowałam wstać, ale poczułam ostry ból w brzuchu. Popatrzyłam ze zdumieniem w dół. Krew, tak dużo krwi, czyżby cała była moja? Znów podniosłam wzrok. Łuska Loja pociemniała od ran, które zaraza zdołała ze szczególnym zadowoleniem nie przestanie śmiać się z rozpaczliwych prób. Frrrr. Gwałtownie wstała ręka bok, zgadując, gdzie znajduje się przeciwnik. Z jej dłoni wystrzelił czerwono-czarny półobłok. Nie! Z ust chlupnęła mi krew, ale i tak wstałam na nogi. Loj zdążył na mnie popatrzeć.
Jego spojrzenie pełne stra- strasznego smutku i bolesnego pożegnania. Nie, nie, Loj. Czerwona energia trafiła w jego szyję, wciąsnęła woda. W... Ciało smoka zadrżało, zrzucając z siebie skórę, pozostawiając nagie, ludzkie ciało. Eksplozja. Loj! Na ziemi opadło to, co zostało z Loja. Nie! Jak ona mogła? Z brzucha polała się urwanymi strumieniami krew. Opadłam na kolana niemal nieprzytomnie. Wszyscy zamarli jak ofiary czające się w obecności drapieżnika. Mieliśmy nadzieję, że zaraza minie nas, nie zauważy, oszczędzi. Najsilniejszymi, najmądrzejszymi nieśmiertelnymi czuli się bezsilni wobec tej nieznanej mocy, pojawiającej się znikąd, spadającej na nas jak diabelska kara. Z panującej ciszy rozległ się chrzęst, szła po czyimiś nogami. Potem pojawili się oni. O Boże, o Boże, Felicio w jakimś... Boże, Boże! Torendo? Ale Felicio nie żyje. Malbonte? Co? Dłoń była lekka od krwi, ale przycisnęłam ją mocniej, nie czując już niczego prócz szoku. Zaraza znów zachichotała, zrobiła krok naprzód. To co, pobawimy się? <gasps> Koniec. Nie wierzę w to, kochani. Ten odcinek był strasznie dziwny, taki inny niż Sekret Niebios jeden i nie wierzę w ogóle, jak mi się udało go przejść. Ale było ciekawie. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No i widzimy się w kolejnych. Papatki!